Tereny moje rodzinne to też i wielki pokłon w stronę kolei wąskotorowych, które na początku dwudziestego wieku opanowały w stopniu niesamowitym Pomorze Zachodnie. Miejscowości, które dotąd były skomunikowane drogami zwykłymi, tak, niekiedy utwardzonymi, wysadzonymi drzewami wokół, czy to były lipy, czy kasztany, czy może topole nawet, dostały nową, nowy wymiar. Wymiar komunikacji wąskotorowej, pruskiej, komunikacji niemieckiej wąskotorowej o szerokości rozstawie torów tysiąca milimetrów. Dlatego przeglądając mapę Prus z tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku nie mogłem odnaleźć na nich, a byłem przekonany, że kolej wąskotorowa pojawiła się trochę wcześniej. Okazuje się, że nie. A było to zupełnym przypadkiem, ponieważ bardzo mocno interesuję się w tym momencie obszarem między Białokurami a Drozdowem, tam gdzie teraz jest cmentarz komunalny, ale gdzie wcześniej, na samym początku dwudziestego wieku, został założony cmentarz ewangelicki. Najstarszy nagrobek na tym cmentarzu ewangelickim, znajdujący się tuż obok cmentarza komunalnego, cmentarza z Drozdowa, e, mieści się nagrobek z tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Ale nie to było moim celem patrzenia na mapie. Moim celem patrzenia na mapie był niezwykle interesujący obszar, który właśnie znajduje się między Białokurami a Drozdowem. Był to obszar, który był praktycznie bezleśny, a występowała na nim w znaczącym stopniu ilość piachów, ilość glin, a tym samym wyrobisk. Co to dawało? Z racji tego, że był to teren ukształtowany i podniosły, to na tych wzniesieniach były młyny. Młyny wiatraczne, które w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym były zarejestrowane jako jeden młyn, natomiast cały obszar, w którym się znajdował, był to obszar nazwany w języku niemieckim Pole Młyńskie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że przynajmniej na mapie z tysiąc dziewięćset ósmego roku można było naliczyć tam trzy młyny wiatraczne, dlatego miało to zwyczajnie sens. Wykopywano stamtąd piasek, wykopywano stamtąd glinę i mając piasek, mając glinę, mając dostęp do wody, prostym i arytmetycznym wyjściem z takiej sytuacji jest to, że musiały być gdzieś blisko cegielnie. I przynajmniej na mapach, na mapie, którą studiowałem właśnie, mapie Prus z tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku, zaznaczone były dwie ogromne cegielnie. Jedna należała do Drozdowa, znajdująca się, można by powiedzieć, że wzdłuż drogi e, częściowo pokrytej kocimi łbami w stronę Rymania, tam gdzie po lewej stronie znajduje się były, były cmentarz rodowy. W Drozdowie znajdowała się wielka cegielnia, a pracownicy z tej cegielni mieszkali właśnie chociażby na Drozdówku, na osiedlu Drozdówko. I druga cegielnia, duża cegielnia, znajdowała się w Strzeblewie, w dość niedalekiej odległości. Natomiast jeżeli byśmy rzucili okiem sobie na młyny, no to te młyny wiatraczne, już o których wspomniałem w Drozdowie, przynajmniej były tam trzy. Jeden znajdował się, młyn znajdował się w stronę Gorawina, też na wzniesieniu nad szkołą, można by powiedzieć, ale w Gorawinie był zaznaczony młyn, który znajduje się chyba w najwyższym wzniesieniu w, w Gorawinie, czyli za cmentarzem koło państwa Bednarz znajdował się młyn, tam była wysokość około pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza. Ale wróćmy do tej kołobrzeskiej kolei wąskotorowej. Powstała ona, została zainaugurowany pierwszy odcinek, trzydziestosześciokilometrowy, między Gościnem, Gościn, Rymań, Gościno, Kołobrzeg i było to w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, w maju. W tym samym roku także połączono inne, inne miejscowości, które, które funkcjonowały na tym, chociażby tam Trzynik i tak dalej, ale to już po, powiedzmy pomijając to. E, linia, która kołobrzeska linia kolei wąskotorowej połączyła się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku z Gryficką i tak mogliśmy ze Skrzydłowa dojechać do Tępolin. Tym samym było to niezwykle ważne i niezwykle interesujące, ponieważ już za dziesięć lat powstała odnóżka z Pobłocia do Pobłocia Wielkiego, chociażby z Gościna. Ja bardzo dobrze pamiętam pociągi wąskotorowe w przedszkolu, które przebieżały właśnie blisko przedszkola w, w Drozdowie. To było coś niesamowitego. Można było usłyszeć i zobaczyć ten pociąg. A przystanków było wiele, chociażby tutaj w Drozdowie, w Trzyniku i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajmy, że kolej wąskotorowa tutaj na ziemiach ziemi drozdowskiej, ziemi gorawińskiej, choć samo Gorawino nie było skomunikowane koleją, Rymań, Da-, Gościno, tak, to był rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty.